Cześć, witajcie Dragony po świętach.
Cześć. Słuchajcie, dzisiaj wtorek, godzina dwunasta. Czas, czas się trochę poruszać, rozruszać.
Cztery serie przed nami.
Będzie się troszeczkę mocniej. Kto da z siebie wszystko, będzie mocno. Jeśli e, jesteście przedszkolakami, początkujący, zróbcie to troszeczkę to samo, tylko ciut wolniej.
Dzisiaj nie przewidujemy przerwy, także rozgrzewka to już będzie wykonywanie tych ćwiczeń, które nas czekają w części głównej. I to jest wasze jedyne zadanie. Trener Dominik zaczyna pokazywanie, objaśnianie treningu.
Dokładnie. Będziemy tak. Pierwsze ćwiczenie to są e, przysiady i w rundzie e, początkującej zrobimy sobie je dwa. Czyli raz, dwa. Drugie ćwiczenie to są pompki. Będzie ich piętnaście. Na razie zrobimy sobie też dwie. Raz, dwa. Trzecim ćwiczeniem będą w podporze kolanka po skosie. Hop, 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 hop. Też dwa. I słuchajcie, ostatnim ćwiczeniem będą dwa przeskoki. Ja będę wykonywał na skakance, mam trochę lepszą skakankę, podwójne. Maciej, trener Maciej będzie wykonywał na pasie pojedyncze. I ich będzie do wykonania dwadzieścia pięć, czyli... O, czy tutaj dam radę teraz? Najwyżej się z trenerem Maćkiem zamienię.
Zapraszam.
Dobra, i to były dwie podwójne. Teraz w ramach jeszcze rozgrzewki zrobimy sobie kolejną rundę, tylko już cztery powtórzenia. Czyli pamiętacie?
Tak, żebyście zapoznali się z tymi ćwiczeniami.
Tak, bo w naszym treningu nasz trening będzie wyglądał w ten sposób, że będziemy wykonywać dziesięć przysiadów, piętnaście pompek, dwadzieścia na przemian kolanek do łokcia i dwadzieścia pięć skakanek i cztery rundy bez żadnej przerwy.
Pompek. Tak jest.
Na, dla utrudnienia będziemy jeszcze z trenerem Maćkiem wykonywać synchronicznie. To oznacza, że trener Maciek skończy skakankę, to musi czekać, aż ja ją skończę i dopiero możemy razem przejść do kolejnego ćwiczenia.
Czasami robiliśmy takie na zawodach, na zawodach, na obozach naszych sportowych. Rywalizacja dwóch osób, tak? Mniej więcej o to też tu chodzi.
Dobrze, jeśli na przykład jesteście brat z siostrą, Michał ćwiczy z Lilą, to może być tak, że na przykład Lila zrobi troszeczkę powtórzeń mniej, ale od początku się umówcie, że na przykład Michał robi faktycznie dwadzieścia, a Lila robi dziesięć na przykład, tak?
Lilo. Na razie się jeszcze dogrzewamy i pokazujemy kolejność tych ćwiczeń, żeby wam się nie mieszało.
Teraz w ramach rozgrzewki po cztery powtórzenia, czyli pierwsze to jest przysiad, jeden, dwa, trzy, cztery. Kolejnym ćwiczeniem były pompki, też cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Kolanka po skosie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, na stronę, do ręki, tak?
Tak jest. I teraz
Każdy łokieć to już jest liczony.
i cztery przeskoki na skakance. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak ktoś ma dobrą skakankę, to robi podwójny.
To podwójne, jak ktoś potrafi. Czy ja tutaj dam radę z tym?
Czyli jeszcze raz, zaczynamy od dziesięciu przysiadów, piętnastu pompek, dwudziestu
dwudziestu w podporze. E...
przyciągania kolana do ręki i dwudziestu pięciu przeskoków.
Dokładnie. Jak potraficie, robicie podwójne. Ale jeszcze mamy jedną serię rozgrzewkową ostatnią i będziemy wykonywać po sześć powtórzeń, bo później zostaje nam ogień. Mam nadzieję, że nie jedliście za dużo słodyczy. Będziecie dzisiaj w stanie wykonać ten trening.
Ale to jest dla tych też, którzy jedli słodycze. Właśnie dzisiaj jest przepalonko.
Trzeba to przepalić.
Trenerze, jedziemy. Sześć powtórzeń.
Dobra. Ten masz.
Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pompka.
Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Podpór przodem, sześć kolanek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I sześć przeskoków przez skakankę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I musi, trener Maciej musiałby czekać, aż ja zrobię. A, cztery chyba to naliczyłem. Jeszcze jedno.
Także kto z nas pierwszy skończy, to mówi liczbę, którą zrobił. Czyli jak na początku jest dziesięć przysiadów, to ja skończę dziesięć, mówię dziesięć. I czekam na trenera Dominika i znowu zaczynamy.
Tak. Trener Maciek się spieszył dzisiaj na obiad. Widać, że chce wcześniej obiad zjeść, ale musi poczekać, aż to zrobimy. Szybciej nam pójdzie, szybciej zrobimy.
Uwaga!
Już sekundy.
Zaczyna...
Ludzie złoci, jeszcze chwilę.
Zaczynamy od przysiadu, pamiętajcie? Spokojnie. Będziemy dużo do Was mówić między seriami, między ćwiczeniami, ale tak, konkretne polecenie będzie, tak?
Ta osoba, która szybciej skończy, będzie do was mówić. Czyli dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć razy cztery razy i dopiero wtedy mamy koniec.
Przygotować się.
Jak trenerze?
Ja gotowy.
Jeszcze bym potrzebował chwileczkę.
Czyli nie, dzisiaj nie będzie przerwy.
Dzisiaj nie będzie przerwy, dlatego skupić się. Czujecie, że jesteście dogrzani. Hop. Dobra, jestem też gotowy. Uwaga, ale mogliśmy sobie czas zmierzyć. Mogliśmy sobie czas zmierzyć, a będzie, e, będzie wiadomo. Uwaga. trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, piętnaście pompek.
dziesięć.
piętnaście. Jak widzicie, chwilę czekam na trenera. I dwadzieścia kolanka. dwadzieścia.
Pięć skakanek. dwadzieścia pięć podwójnych, nie, dwadzieścia jeden, przepraszam. Pomyliłem się.
Ja już zrobiłem dwadzieścia pięć. Czekałem na trenera. No i jedziemy dalej.
Idziemy dalej, nie ma przerwy, cztery rundy.
Przysiady. dziesięć.
Czekaj, czekaj. O, już ten macie szybki dzisiaj.
Szybki jak dzik. Silny jak dzik. piętnaście.
Dobra, mam.
dwadzieścia.
Za dużo zrobiłem.
Ja też. Jedno kolanko to jeden trenerze, tak?
Tak, ale zrobiłem dwadzieścia sześć.
Okej.
Nie szkodzi, lepiej wejdzie.
I dwadzieścia pięć skakanek. Jest. Widzicie, mniej więcej idziemy podobnie. Połowa za nami, jeszcze dwie serie. I odpoczywamy, trenerze. Mieliśmy zrobić zajazd, to będzie zajazd. Start. dziesięć. piętnaście. Teraz. dwadzieścia. dwadzieścia pięć skakanek.
Jest. Trzecia seria za mną. Za trenerem Dominikiem też. I ostatnia. Mocno. dziesięć. piętnaście. dwadzieścia. Szybko, szybko.
Ostatnie ćwiczenie, ostatniej serii.
Dziękuję. Bardzo dobra robota. Bardzo intensywny trening. Krótki, ale intensywny.
Przerolujemy się. Na sam koniec. Pamiętajcie, osoba na dole całkowicie się rozluźnia. dziesięć razy. Tam i z powrotem. Święta, święta i po świętach. Jeden. Tam i z powrotem to jest raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I ostatni raz. Tam i z powrotem. Dziesięć.
Osoba, która leży na brzuchu, pamięta, że w momencie, kiedy roluje się partner po was na klatce piersiowej, to wypuszczacie powietrze w tym momencie, tak? Gdy klatka opada i oddech jest trochę bezwładny bardziej.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I ostatni raz. Dziesięć. Bardzo dziękujemy Wam za dzisiejsze zajęcia. Mam nadzieję, że był to dla Was intensywny i mocny trening. Do zobaczenia jutro. Jutro widzimy się w judogach.
Do zobaczenia.
Dalej kontynuujemy naukę tych elementów, które ćwiczyliśmy i dodajemy nowe elementy do tego.
Cześć.
Piona!
Do zobaczenia jutro. Skoro świt.